A jeśli źródłem twojego starzenia się nie jest czas, ale niewidzialna akumulacja, nie zmarszczki, ale przyzwyczajeń, małe nawyki, codzienny, powtarzane przez dziesięciolecia, olej, o którym myślałeś, że jest nieszkodliwy, jedzenie, które wydawało się zdrowe, nieobecność, której już nawet nie zauważyłeś, ale twoje ciało to poczuło. A jeśli to, co odbiera jędrność twojej skórze, blask twoich oczu, lekkość twoich ruchów, czy jest to coś, przed czym nikt cię nie ostrzegał? Nie dlatego, że kłamali, ale dlatego, że nawet nie wiedzieli, czego szukać. Prawda jest taka, że nie zawodzisz. Twoje ciało cię nie zdradza. Po prostu próbuje przetrwać na nieprzyjaznym terenie, nieumyślnie tworzonym każdego dnia przez swoją rutynę. Co by było, gdyby istniało 5 naturalnych substancji ignorowanych przez przemysł kosmetyczny, ale czczonych przez naukowców zajmujących się zdrowym starzeniem się? Substancje, które nie obiecują młodości, ale zapewniają wsparcie, aż do kości, do twojego umysłu. Za życie, które nadal chcesz prowadzić z jasnością, obecnością i przyjemnością. Bo przecież nie chcesz cudu, chcesz mieć mapę. I zaczyna się teraz. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś obudził się jutro z podwójną energią. Brak bólu stawów, bez tej mentalnej mgły, która czasami zakrywa twoje myśli, gdy tylko się obudzisz. Po prostu wyraźne i mocne uczucie, że coś w tobie w końcu wraca na swoje miejsce. Być może przechodzisz przez fazę, w której boli cię ciało, zawodzi pamięć, a czas wydaje się ważyć więcej niż wcześniej. Ale co, jeśli ta waga nie jest winą wieku, ale raczej o małych, cichych wyborach, które gromadziły się przez dziesięciolecia? Według dr Davida Sinclaira starzenie się nie jest wyrokiem chronologicznym. Jest to skumulowana reakcja biologiczna na to, jak żyjesz, czujesz się i jesz. A kiedy mówimy o kolagenie, nie mówimy tylko o skórze. Mówimy o niewidzialnym wsparciu twojego ciała i nie kończy się z wiekiem, jest sabotażowana. Sabotowane przez przewlekłe stany zapalne, szczyty glikemii, nagromadzony stres oksydacyjny. Rhonda Patrick pokazuje, że niektóre rozpuszczalne w tłuszczach składniki odżywcze, obecne w określonych tłuszczach, mogą aktywować geny przeciwzapalne i regeneracyjne. Po cichu przywracają komunikację między komórkami. Chronią jelita, wzmacniają tkanki, zachowują to, co w tobie najważniejsze. To, co tu znajdziesz, nie jest ogólną listą dobrych olejków. To komórkowa mapa ratunkowa. Praktyczny poradnik dla tych, którzy już zrozumieli, że młodość nie jest cudem.
Jest to konstrukcja, to wybór. A co jeśli zmęczenie, które odczuwasz, jest w rzeczywistości pierwszym znakiem, że twoje ciało prosi o nowy początek? Na pierwszy rzut oka wydaje się to nieszkodliwe. Jest obecny w kuchniach milionów ludzi, w tym tych, którzy uważają się za zdrowych. Nie ma silnego zapachu, nie ma wyrazistego smaku, łatwo wtapia się w jedzenie i prawie nikt nie podejrzewa jego cichego działania. Ale właśnie dlatego zostaje tam każdego dnia, gotując młodzież od środka, bez fanfar, bez hałasu, bez widocznych ostrzeżeń. Oleje rafinowane, takie jak sojowa, kukurydziana i rzepakowa, stały się częścią codziennego pożywienia nie dlatego, że są dobre, ale dlatego, że są tanie, stabilne i wygodne w przemyśle. Problem nie tkwi tylko w nich samych, ale w tym, co wywołują w twoim ciele, gdy są spożywane dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, dekada po dekadzie. Oleje te bardzo łatwo się utleniają, a kiedy tak się dzieje, generują wolne rodniki, niestabilne cząsteczki, które atakują komórki jak małe, niewidoczne iskry. Iskry te bezgłośnie zapalają najszlachetniejsze tkanki twojego ciała. A tam, gdzie pojawia się ten stan zapalny, kolagen zaczyna się rozkładać. Po pierwsze, w subtelny sposób, potem zauważalnie. Cieńsza skóra, sztywniejsze stawy, wolniejsza regeneracja, niewyraźna pamięć. Ten wewnętrzny stan zapalny zagraża również macierzy zewnątrzkomórkowej, rodzajowi biologicznego rusztowania, w którym odkłada się kolagen. A bez tego solidnego fundamentu, nawet najlepszych suplementów, najbardziej zbilansowanych diet, najbardziej oddanych rytuałów, stają się bezużyteczne, ponieważ gleba, na której powinien rozwijać się kolagen, jest już zagrożona. A to nie wszystko. Ciągłe stosowanie tych olejków napędza proces zwany zaawansowaną glikacją, rodzaj wewnętrznej karmelizacji, która sprawia, że białka stają się twarde, łamliwe w stanie zapalnym. Ten sam proces, który powoduje, że tkanki stają się sztywniejsze, naczynia tracą elastyczność, a skóra zaczyna się marszczyć od wewnątrz, jeszcze zanim pojawi się na zewnątrz. I zdarza się to nawet u osób, które mówią, ale ja dobrze jem. Bo dobre odżywianie to nie tylko unikanie cukru. Chodzi również o to, aby wiedzieć, które tłuszcze wspierają twoją biologię, a które powoli niszczą strukturę, która utrzymuje twoje ciało młode i funkcjonalne. Twoje jelito to czuje. Twoja wątroba próbuje to zrekompensować. Twoja skóra pokazuje odbicie, ale tam wszystko się zaczęło. W tym wielokrotnym wyborze bez sumienia, oleju, który wydaje się neutralny, ale w rzeczywistości działa jak wewnętrzna rdza.
To tak, jakby smarować silnik rdzą, myśląc, że się nim zajmujesz. Działa nawet przez chwilę, ale krok po kroku to się nie udaje. Osłabienie, blokowania. I być może część zmęczenia, które odczuwasz, bólu, który nie ustępuje, skóry, która traci blask, sztywności, która się pojawia, nie ma nic wspólnego z naturalnym starzeniem się. I tak, z powodu starzenia się, cichy, oksydacyjnego. Ale dobra wiadomość jest taka, że ciało ma uzdrawiającą pamięć. Musi tylko przestać być atakowany, aby przypomnieć sobie, jak się odbudować. I to wspomnienie się zaczyna z usunięciem tego, co go ucisza. Jest coś pradawnego w tym oleju. Coś, co łączy nas z czasami, kiedy jedzenie było lekarstwem, a natura znała sposoby leczenia jeszcze zanim nauka je nazwała. Olej z dzikich ryb niesie ze sobą tę cichą mądrość. Jest to nie tylko źródło tłuszczu, ale także biologiczny posłaniec. Taki, który przemawia bezpośrednio do genów odpowiedzialnych za naprawę komórek, przedłużoną młodość, długowieczność i jasność. W jego obrębie znajdują się dwaj niewidoczni, ale głęboko aktywni protagoniści – EPA i DHA. Dwa długołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które mają zdolność przenikania przez błony, dostają się do jądra komórkowego i precyzyjnie aktywują geny SIRT, te same, które badał David Sinclair w swojej pracy nad epigenetyką i odwróceniem starzenia. Geny, które pełnią rolę strażników długowieczności, koordynując utrzymanie DNA, produkcję energii mitochondrialnej i oczyszczanie z odpadów komórkowych, które gromadzą się z czasem. Ale ta naprawa ma miejsce tylko wtedy, gdy istnieje dla niej bezpieczne środowisko. I właśnie na to działa olej rybny. Wycisza głębokie procesy zapalne, które często pozostają niezauważone podczas rutynowych badań, ale które niszczą strukturę kolagenu od wewnątrz. Redukuje interleukiny, takie jak IL-6 i TNF-alfa, cząsteczki zapalne, które w nadmiarze przyspieszają degradację włókien kolagenowych w stawach, skórze, mięśniach, a nawet ścianach naczyń. Istnieje jednak ogromna różnica między prawdziwym olejem rybim, pozyskiwanym z czystego, dzikiego źródła, zakonserwowanym przed kontaktem z ciepłem i utlenianiem, a tanimi, zjełczałymi, uprzemysłowionymi kapsułkami, które obiecują to samo, ale dostarczają coś przeciwnego. Źle przechowywany olej zamienia się w utleniacz. I na co zwrócić uwagę? Zaczyna się zapalać. Po 40, 50, 60 roku życia Mitochondria, które są elektrowniami komórek, zaczynają tracić wydajność. I właśnie w tym momencie EPA i DHA pokazują swoją wartość, zachowują płynność błon komórkowych, równoważą poziom kortyzolu, poprawiają komunikację między neuronami, utrzymują jasność umysłu i energię życiową. Bo długowieczność to nie tylko dłuższe życie, to życie na jawie. Prezentować z autonomią. Jest głęboka mądrość w jedzeniu, które pochodzi z zimnego, czystego, pradawnego morza. Nie są modne. Są to narzędzia ewolucyjne, które przenoszą informacje o tym, jak utrzymać ludzkie ciało w funkcjonalności przez dłuższy czas. Nie sprzedają młodości, ale pomagają ci o niej nie zapomnieć. A może jasność, którą czujesz, a która powoli zanika, zniechęcenie, które się powtarza, sztywność kolan, zmęczenie, które nie ustępuje, to nie tylko znaki, że czas wygrywa, ale twoje ciało błaga o odpowiednich posłańców. Dla molekuł, które przypominają ci, jak naprawiać, jak odbudowywać, jak pozostać całością w środku, nawet gdy świat na zewnątrz wydaje się chcieć cię podzielić. Istnieje ciche przekonanie, które przenika pokolenia, że wystarczy spożywać kolagen, aby się odmłodzić. Tak jakby młodość można było połknąć w proszek, zmieszać z wodą lub zamknąć w kapsułce. Ale prawie nikt nie mówi, że kolagen sam w sobie nie czyni cudów, ponieważ kolagen nie jest suplementem. To jest proces. Jest to konstrukcja wewnętrzna, która zależy od zdrowego podłoża, aby się zaistniało, a ten teren nazywa się jelitem. Morze kolagenu nie brakuje w twoim ciele. Morze umiera, zanim się urodzi. Umieranie u nasady. Obumiera w błonie śluzowej jelit, która nie jest już w stanie skutecznie wchłaniać aminokwasów i mikroelementów niezbędnych do tworzenia jej włókien. I dzieje się to prawie zawsze w ciszy, bez bólu, brak wyraźnych objawów, ale z głębokimi efektami, które czujesz w skórze, która się ścieńczy, we włosach, które słabną, w stawach, które pękają, w regeneracji, która jest potrzebna. W tym miejscu olej z awokado pojawia się jako dyskretny i potężny sprzymierzeniec. Bogaty w tłuszcze jednonienasycone i naturalne związki przeciwzapalne, działa bezpośrednio na regenerację błony śluzowej jelit. Tworzy środowisko do ponownego wchłaniania, dzięki czemu odpowiednie składniki odżywcze trafiają do fibroblastów, komórek, które produkują kolagen i wspierają strukturę organizmu. Bo problem nigdy nie polegał tylko na produkcji kolagenu. Problem polega na tym, że często próbujesz zbudować coś na płonącym gruncie.
Kwaśny teren. Ziemia, która krwawi w środku, nie pokazując niczego na zewnątrz. Tymczasem zapalenie jelit, to, którego prawie nikt nie zauważa, wyniszcza całe ciało. Wpływa na nastrój, zaburza pracę układu odpornościowego, rozregulowuje hormony i zaburza regenerację. A kiedy tak się stanie, nie ma znaczenia, ile kolagenu bierzesz. Nie zostanie wchłonięty. Nie będzie on używany. Nie przekształci się w siłę, elastyczność czy wsparcie. To tak jakby próbować zatankować samochód z nieszczelnym zbiornikiem. Paliwo wchodzi, ale przecieka, a silnik ciągle szwankuje. Z kolei odpowiedni tłuszcz odżywia fibroblasty, chroni membrany, zapewnia strukturalne wsparcie dla regeneracji. Niewłaściwy tłuszcz, jak codzienne oleje zapalne, niszczy te same mechanizmy w milczeniu, podczas gdy ty nadal myślisz, że dbasz o siebie. Dlatego zanim pomyślisz o kolagenie jako produkcie, należy pomyśleć o kolagenie jako o procesie. A każdy proces zaczyna się u podstawy, dla fundacji, dla niewidocznej integralności twojego jelita, bo to tam zaczyna się decydować o młodości lub o niej zapominać. I być może w głębi duszy to poczułeś. To coś nie jest wykorzystywane, że to, co konsumujesz, nie ma wpływu, że istnieje wewnętrzne marnotrawstwo, którego nikt ci nie wyjaśnił. Teraz już wiesz, kolagenu nie brakuje, jest sabotowany i zaczyna się odbudowa przez korzeń, którego nie widzisz, ale który podtrzymuje wszystko. Czasami to, czego twoje ciało potrzebuje najbardziej, to nie więcej jedzenia, więcej suplementów, więcej stymulacji, ale o kosmosie, pauzy, o metabolicznej ciszy, która pozwala mu oczyścić się z nadmiarów, poddać recyklingowi to, co zużyte i reaktywować wewnętrzną mądrość, aby się odbudować. To właśnie dzieje się podczas postu komórkowego, naturalnego stanu odnowy, który zależy nie tylko od braku pożywienia, ale także od obecności pewnych sprzymierzeńców metabolicznych. Wśród nich olej przodków, który od dawna jest źle rozumiany, olej kokosowy z pierwszego tłoczenia. Olej ten, bogaty w średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, różni się od zwykłych tłuszczów. Nie potrzebuje skomplikowanych enzymów trawiennych do wchłonięcia. Trafia prosto do wątroby, gdzie jest szybko przekształcany w ciała ketonowe. Cząsteczki, które napędzają mózg, zmniejszają stan zapalny i aktywują autofagię. Autofagia. Dziwne słowo, ale istotne. Jest to naturalny proces, w którym organizm przetwarza uszkodzone komórki, oczyszcza nagromadzone toksyny i odnawia struktury, które nie funkcjonują już dobrze. Spożywany z intencją i z umiarem olej kokosowy symuluje korzyści płynące z postu, nawet jeśli nie pościsz całkowicie.
Pomaga organizmowi wejść w stan inteligentnej gospodarki, w którym nie skupia się już na gromadzeniu i staje się zregenerowany. Nie chodzi o ograniczanie kalorii, chodzi o aktywację metabolizmu naprawy, inteligencja ciała, która ponownie łączy się z własnymi priorytetami. Ponadto olej kokosowy ma naturalne działanie przeciwgrzybicze i przeciwwirusowe. Pomaga chronić jelita przed mikroorganizmami, które zaburzają równowagę flory bakteryjnej, osłabiają odporność i zwiększają stres biologiczny. A jak wiemy, to właśnie w jelicie żyje większość naszej witalności. Nie tylko immunologiczne, ale także emocjonalne, hormonalne, poznawcze. Stosowany w zrównoważony sposób, na przykład łyżeczka rano, olejek ten może stać się małym, codziennym rytuałem aktywującym długowieczność. Prosty gest, który wysyła do organizmu komunikat, że wszystko jest w porządku, że może przestać się bronić i zacznij odbudowę. Nie chodzi o to, aby podążać za modną dietą, ani dążyć do utraty wagi za wszelką cenę. Chodzi o przywrócenie naturalnego przepływu energii między komórkami, aby zmniejszyć szum metaboliczny, pozwolić ciału na ponowne wsłuchanie się w siebie. I być może w tym momencie swojego życia to, czego najbardziej potrzebujesz, to nie coś nowego, ale powrót. Powrót do prostoty, dla jasności, do pierwotnego rytmu, który jego ciało zawsze znało, ale który został zagłuszony przez dziesięciolecia nadmiaru, pośpiechu i niedopasowanych informacji. Olej kokosowy nie jest cudowny. Nosi jednak w sobie wspomnienie czasów, kiedy jedzenie też leczyło. I to wspomnienie, gdy zostanie aktywowane, może na nowo rozpalić cichy płomień twojej witalności. Wewnątrz, w lekki sposób, zrównoważonego, głęboki. Są potrawy, które się nagrzewają, inni pielęgnują, ale są też rzadkie, które rozświetlają, a prawdziwa oliwa z oliwek jest jednym z nich. To nie tylko zdrowy tłuszcz, on jest płynnym światłem, olej, który po dostaniu się do organizmu uruchamia uśpione szlaki biochemiczne. Szlaki, które mają moc wyciszania stanów zapalnych, ochrony tętnic, konserwacji kości i przywracania wewnętrznego blasku skórze i umysłowi. Bogata w polifenole, takie jak oleokantal, oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, działa jak naturalny przekaźnik przeciwzapalny. Przemieszcza się przez organizm, gasząc małe pożary komórkowe, które z czasem zamieniają się w choroby. I to właśnie to dyskretne działanie, powtarzane dzień po dniu, chroni elastyczność naczyń krwionośnych, gęstość kości, witalność serca. To nie jest szybki efekt, jest to proces kumulatywny, to długowieczność budowana kropla po kropli.
W długowiecznych regionach świata, takich jak Sardynia i Ikaria, tak zwane niebieskie strefy, surowa, świeża, tłoczona na zimno oliwa z oliwek jest częścią kultury kulinarnej jako rytuał zdrowia i szacunku. Nie jest podgrzewany ani traktowany jako przyprawa okazjonalna. On jest nieustanną obecnością, świętym pokarmem, źródłem cichej ochrony. Ale aby naprawdę działał jako olejek regeneracyjny, musi być prawdziwy. Nie wystarczy, że na etykiecie jest napisane extra virgin. Należy go najpierw wydobyć, stłoczyć na zimno, przechowywać z dala od światła i spożywać na surowo, ponieważ podgrzanie tego oleju niszczy właśnie te związki, które czynią go sprzymierzeńcem długowieczności. Działa na głębokich poziomach, moduluje ekspresję genów zapalnych, chroni błony komórkowe, poprawia wrażliwość na insulinę i inteligentnie wspomaga metabolizm. Wszystko to bez agresji, bez wymuszania, bez powodowania braku równowagi, a nawet więcej. Prawdziwa oliwa z oliwek niesie ze sobą mądrość przodków. Przypomina ciału, co to znaczy żyć z lekkością, z obecnością, z konsekwencją. Bo tym, co się starzeje, nie jest sam czas, ale nagromadzenie codziennych agresji, sztucznych pokarmów, pochopnych wyborów, które stopniowo wymazały wewnętrzne światło zdrowia. Oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, jeśli jest wybierana świadomie i regularnie stosowana, jest jak lampa zapalona w środku oksydacyjnej ciemności współczesnego ciała. Nie obiecuje cudów, ale oferuje wsparcie, oferuje ciepło, daje życie. I może to jest dokładnie to, czego teraz szukasz. Sposób na to, by znów poczuć, jak ciało z tobą współpracuje. Zabłyśnij ponownie. Znowu pamiętam, bo witalność w końcu nie bierze się z wielkich zmian, ale o małych wyborach powtarzanych z obecnością. A niewiele wyborów jest tak silnych, tak przystępnych cenowo i tak starych, jak mżawka prawdziwej oliwy, z oliwek spożywanej świadomie. Starzenie się w najgłębszym sensie to nie tylko obserwowanie zmian w ciele. To poczucie, krok po kroku, że to, co kiedyś można było łatwo odbudować, zaczyna zajmować więcej czasu. Że rana goi się po więcej dni. Ten sen nie naprawia tak bardzo. Że nastrój wraca dłużej. Ale to nie znaczy, że ciało z ciebie zrezygnowało. Oznacza to po prostu, że musi pamiętać, jak ponownie połączyć się z własną, regeneracyjną mądrością. Peter Attia zachęca nas, abyśmy myśleli o długowieczności nie jako o wyścigu o dłuższe życie, ale jako o sztuce zachowywania tego, co naprawdę ważne: autonomii, jasności umysłu, zdolności do swobodnego poruszania się, jasnego myślenia, pozostawania w całości.
David Sinclair przypomina nam, że starzenie się nie jest nieodwracalną drogą, ale stopniową utratą informacji, awarią komunikacji między genami a sygnałami regeneracji. To, co słyszeliście tutaj w ciągu tych minut, nie było tylko aluzjami. Były to języki, ciche komunikaty, które odpowiednie olejki przekazują twojemu ciału. Wiadomości, które aktywują geny ochronne, które wyciszają stany zapalne, które odżywiają mitochondria, które odbudowują tkanki, które przypominają ciału, że nadal wie, jak się leczyć. Każdy z tych olejków nie jest magicznym rozwiązaniem, ani chwilową modą. Są to cząsteczki z historią, z funkcją, z celem. Są pomostami między tym, co przeżyłeś do tej pory, a co można jeszcze zregenerować. Nie obiecują zewnętrznej młodości, oferują wewnętrzną spójność, obsługa sieci komórkowej, przejrzystość metaboliczna. I to jest prawdziwa długowieczność. Bo starzenie się, które boli najbardziej, to nie to, które pojawia się w lustrze. To jest to, co osadza się w duszy, gdy traci się zaufanie do własnego ciała. Kiedy wierzysz, że jest już za późno. Ale prawda jest inna. Nie jest za późno. To jest właśnie ten moment, aby wrócić do siebie. Być może nie potrzebujesz kolejnego leczenia, nawet nie kolejny suplement. Może po prostu musisz na nowo nauczyć się mówić językiem swojej biologii. Naucz się na nowo słuchać tego, co twoje ciało próbuje powiedzieć w postaci zmęczenia, bólu, spowolnienia. Ponieważ twoje ciało cię nie karze, prosi cię o pomoc. A teraz z każdą z tych informacji masz nowe klucze, nowe ścieżki, nowe możliwości aktywacji cichej, jędrnej, regenerującej długowieczności. Czas będzie płynął dalej, ale możesz wybrać, jak chcesz przez to przejść. I może, tylko może, ten wybór zaczyna się już dziś. Z subtelną, konsekwentną i świadomą decyzją. Włączyć światło swojej witalności od wewnątrz. A co jeśli czas, który myślisz, że zmarnowałeś, czy jest to dokładnie ten czas, którego potrzebujesz, aby mądrzej się rozwijać? Weź głęboki oddech. Wciąż tu jesteś, a to dopiero początek. Jeśli dotarłeś tak daleko, chcę ci podziękować. Naprawdę, bo to nie był tylko filmik, to było nurkowanie, ponowne spotkanie z prawdami, których być może nikt wcześniej ci nie powiedział, ale o które twoje ciało w milczeniu prosiło od dawna. A propos regeneracji, kolagenu, długowieczności, nie chodzi tylko o zdrowie. Mówi o możliwościach, o odbudowie. Należy pamiętać, że nawet po 40, 50, 60 lub więcej latach życie nadal pulsuje energią w każdej komórce.
Gdyby coś cię tu dotknęło, jeśli jakiś obraz, fraza lub dane wzbudziły w tobie chęć lepszego zadbania o swoją witalność, nie ignoruj tego wezwania. Właśnie po to został zaprojektowany ten kanał, aby być bezpieczną, pełną szacunku i głęboką przestrzenią, w której starzenie się nie jest przerażające, ale rozumiane z nauką, świadomością i współczuciem. Zasubskrybuj kanał już teraz, aby nie przegapić żadnych treści, które pomogą ci żyć z większą jasnością, autonomią i dobrym samopoczuciem. Zostaw swoje polubienie, bo to pokazuje YouTube, że tego rodzaju informacje mają znaczenie. Udostępnij ten film komuś, kogo kochasz. Może to być właśnie to, co chce usłyszeć. A jeśli masz na to ochotę, napisz w komentarzach, co odbijało się w tobie echem, co zauważyłeś, co od teraz chcesz przemienić z większą obecnością. Ta wymiana jest cenna, buduje mosty, przypomina nam, że starzenie się może i powinno być ścieżką jasności, radości i prawdy. Do zobaczenia w następnym filmie. Do tego czasu dbaj o siebie z życzliwością, wybieraj pokarmy, które odżywiają to, co dla ciebie najważniejsze. I pamiętaj, witalność nie jest w czasie, który minął. Jest w tym, w czym zdecydujesz się żyć od teraz. Z szacunkiem, nauką i uczuciem. Do zobaczenia.